Sony Ericsson J108i cedar. <clears throat> Przepraszam. Mam nowego złoma, znaczy nabytek. <laughs> Jest to Sony Ericsson J108i cedar. No to tak. Z lewej strony mamy gniazdo ładowania i tu chyba jest slot na kartę SD, ale mam wątpliwości. Z tyłu mamy aparat i logo marki. Zaś z prawej strony mamy przycisk do zgłaśniania i ściszania. U góry jest tutaj na słuchawki, a u dołu nic chyba nie ma. Uruchommy teraz ten telefon. Tak, mój jest z T-Mobile'a. I mój kot. No bo tak, tu mamy internet. Tu też internet, nie rozumiem, po co są tu dwa internety. Potem mamy rozrywkę, aparat, wiadomości, multimedia, alarmy, kontakty, kalendarz, połączenia, organizator i ustawienia. No to tak. Zacznijmy po kolei. No to tutaj mamy internet, po prostu tu można sobie wpisywać. Tu mamy dosłownie to samo. W rozrywce mamy no, takie tam rzeczy. Aparat.
Nie robi. Robi nawet całkiem chyba nawet dobrze. Zdjęcie. Wejdźmy w galerię. Pokażę wam przykładowe nagranie pociągu. Nie jest to jakaś najlepsza ta jakość. Tu mamy najprostszy po prostu w świecie budzik. Kontakty, to wam nie pokażę moich kontaktów. Kalendarz. Połączenia też wam nie pokażę. Organizator. Takie różne, ale ostatnio, wczoraj udało mi się zainstalować Operę Mini. Proszę. Może wam pokażę. No i tu mamy najprostsze w świecie ustawienia. Ostrość. Już wam pokazuję dzwonki. Obróć aparat do pozycji poziomej, znaczy telefon, przepraszam. No. To ściszę. No i dzwonki. No całkiem dużo jest tych dzwonków. No, tapety. I w Kaliszach świecie. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia.